Niestety nie jest to dobra odpowiedź. Potwierdziłem. Tak. Jesteś również. No, Kasiu. No, Barabi, tak jest.
Kismo.
Kasiu.
No co ty taki niegrzeczny?
Synowi i synowie.
Jaki zły.
O którym z synów Adama i Ewy Biblia mówi, że był pasterzem? Michale, byłeś pierwszy.
Obi.
Kain. O którym z synów Adama i Ewy Biblia mówi, że był pasterzem trzód? Na pewno
Dunia, wejdź się, idź tam się bawić.
Kain był Abela. Niestety tak było. To jest dobra odpowiedź. Michale, musimy cię pożegnać. Dzięki. Kain uprawiał rolę, Abel był pasterzem trzód. Zapraszam serdecznie Michała Starszego.
Letka.
Michał tutaj ma wsparcie od dzieciaków. Kasiu, rozumiem, że jest wsparcie od drużyny dorosłych, tak? Pokażcie, jak trzymacie za Kasi kciuki. 14 tysięcy do wygrania. Jeżeli pokonacie całą siódemkę dzieciaków, wracacie do Bydgoszczy z 14 tysiącami. Dwie kategorie oczywiście. Ty decydujesz, z której kategorii ja zadaję pytanie. Nazwy albo znaczki. Co wolisz?
Nazwa.
Chusta do podtrzymywania chorej ręki i Kasiu, pętla? Pozwól, że dokończę pytanie. Chusta do podtrzymywania chorej ręki i pasek przy rękojeści broni siecznej mają tę samą nazwę. Jaką? Pędzla oczywiście.
Wyjdź, wyjdź tam.
Brawo, Kasiu! Kasia wyeliminowała drugiego Michała. 14 tysięcy coraz bliżej, ale jeszcze czworo dzieciaków. Zapraszam teraz serdecznie Szymona Starszego. Do widzenia. Szymon teraz będzie grał z Kasią. Kasiu, na razie idzie ci nieźle, zatem proponuję znowu wybrać jedną z dwóch kategorii. Siatkówka albo bohaterowie. Siatkówkę woli Kasia. Jaką minimalną liczbę punktów?
Idźcie sobie tam na środek, a nie tutaj podchodzicie. Potem... Kismo, idź się bawić tam.
To nie jest dobra odpowiedź. Pozwól, że dokończę pytanie i przekażę je Kasi. Jaką minimalną liczbę punktów trzeba zdobyć, żeby wygrać piątego seta?
15. Nie no!
Szymonie! Cóż, przykro mi, mój drogi, wracasz do dzieciaków, triumfuje.
Kisku, idź się bawić do nich. Idź do nich się bawić, Kismo.
Kasiu, naprawdę jestem Ciebie dumna. Troje dzieciaków zostało. Zapraszam teraz Małgosię.
Chodź tutaj, Bobby. Bobby, chodź tutaj.
Kasiu, dwie kategorie do wyboru. Nazwy: mitologia grecka. Mitologię grecką. Wolisz mitologię grecką. W jakim mieście królował Edyp, ojciec Antygony? Małgosiu, ty lwico, oczywiście, że w Tebach. Gratuluję. Zostałaś pokonana. Zapraszam Łukasza. Łukasz zagra z Małgosią. Nie jest tak źle. 14 tysięcy do wygrania.
Locia, co ty robisz?
Troje dzieciaków i z tobą razem dwóch.
Co ty tam Aha, jesz sobie. Jedz, jedz, niunia, jedz.
Taniec i czasownik.
Ja nie wiem, postawię na taniec, ale bez przekonania.
Tradycyjny polski taniec, którego nie może zabraknąć na każdej studniówce.
Idź, Dunia, się bawić tam gdzieś. Zar co one tu robią? Co to znalazły? Lotka. Lady, lady.
Na każdej studniówce
Niunia, Lodzia, chodź tutaj.
Łukasz zagra z Łukaszem.
Lodzia.
No, no, gorąco.
Lotka. Lotka. Kisman, czekaj, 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 bo zaczepiłeś się.
Troje dzieciaków, dwóch dorosłych, 2 na 2.
Czekaj, czekaj.
Czy dorośli wygrają
No tak, od Laziu oczywiście.
Łukaszu?
No idźcie, idźcie. Idź się bawić tam z nimi. Fuj, ja już całe ręce mam obślinione. Idźcie się bawić. Letka, Letka, co ty robisz?